W ostatnich dniach w jaworznickim PKM-ie doszło do kilku istotnych dla pasażerów zmian. Pierwsza z nich to przeniesienie siedziby Centrum Obsługi Klienta na rynek przy ulicy Słowackiego 2. Dotychczas siedziba COK-u mieściła się przy ulicy Krakowskiej.
Jest to przybliżenie tegoż właśnie centrum pasażerom. To miejsce jest zlokalizowane w bezpośrednim sąsiedztwie trzech przystanków. Myślę tutaj o przystanku Rynek, również niedawno otwartym. Myślę o przystanku Biblioteka, no i także o przystanku Plac Świętego Jana. Także pasażerowie mają w tej chwili możliwość dużo łatwiejszego dotarcia do Centrum Obsługi Klienta.
Pracownicy centrum nadal będą zajmować się wydawaniem jaworznickiej karty miejskiej oraz reklamacjami dotyczącymi jej użytkowania. W nowej siedzibie będzie można także kupić bilety terminowe i uzupełnić środki gromadzone w elektronicznej portmonetce.
Klienci są bardzo zadowoleni, że mają na miejscu tutaj w centrum punkt i mogą załadować, zareklamować kartę, zakupić bilet.
Niebawem powiększy się także tabor jaworznickiego PKM-u.
Jest to działanie, które zmierza do odświeżania naszego taboru. Wiadomo, że pojazdy ze względu na częste użytkowanie podlegają pewnemu zużyciu, w związku z czym w dbałości o jak najwyższy komfort jazdy staramy się ten tabor wymieniać. Ogłosiliśmy właśnie niedawno przetarg na 3 przegubowe autobusy.
Nowe autobusy mają zastąpić dotychczas używane trzy przegubowce. Na ich pokładzie znajdą się wszystkie używane do tej pory urządzenia, m.in. system informacji pasażerskiej, system lokalizacji na trasie czy biletomaty. Przetarg na nowe autobusy przegubowe ma być rozstrzygnięty do maja.